No i w tych przepięknych okolicznościach, totalnie się nie spodziewając, raczej wychodząc na taki spacer, żeby łeb osuszyć, no w takim miejscu, że tu powinni wszyscy już przejść. Nowy las. Mój nowy las. Trzeci raz tu jestem. Czwarty, przepraszam. I trzeci raz znajduję, no, staruszek. Ale proszę. Czwarty raz tu jestem, trzeci raz znajduję poroże. I to poroże, zobaczcie, na cyplu polany. Piękne miejsce. Na samym cyplu polany. Żeby się uchowało do tego czasu. Oj, a może to z tego roku? Wygląda na wysuszone trochę. Objedzony nie jest. A może to z tego. Po prostu taki blady. Może niedawno zrzucił. No pięknie. Dwunastaczek? 10. zrzucik? Ale akcja. W tym roku szału. No zacząłem zwracać uwagę, to też inna sprawa. Wcześniej nie zwracałem. Pięknie. Pięknie. Naprawdę pięknie. Pozdrawiam z lasu. I życzę wszystkim, żeby darzyło. Ale akcja. Nie, na serio się nie spodziewałem. Nie dzisiaj. Pięknie. Pozdrawiam.